Z Ewangelii według świętego Łukasza. Podczas drogi Jezus wstąpił do pewnej wsi. Przyjęła go kobieta imieniem Marta. Miała siostrę imieniem Maria. Ta usiadła u stóp Pana i słuchała jego słów. Marta natomiast zajmowała się wystawną obsługą. Przystanąwszy, powiedziała: Panie, nic cię to nie obchodzi, że moja siostra zostawiła mnie samą przy obsłudze? Powiedz jej, aby mi pomogła. Pan rzekł jej na to: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o tak wiele. A tylko jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę i nie zostanie jej ona zabrana. Piękna Ewangelia, piękna historia. Myślę, że ona kojarzy nam się zawsze z takim pewnym napięciem, które niewątpliwie występuje między działaniem w naszym życiu chrześcijańskim, mam tu na myśli życie wiarą, między działaniem a tym, co prakty- a, a modlitwą, a kontemplacją, a, a generalnie w ogóle życiem duchowym. Otóż jest taka pewna tendencja i ona oczywiście no, nie bierze się z powietrza, to trochę wynika z natury rzeczy. Jest taka pewna tendencja oddzielania tego, co duchowe, od tego, co praktyczne. No, że jeżeli ktoś zajmuje się rzeczami duchowymi, no to, to już się zajmuje nimi i jest bardziej duchowy. Nie? A jeżeli ktoś się zajmuje rzeczami materialnymi, no to już jest zanurzony w tym świecie i oddzielony jakby od tego świata duchowego. Tymczasem tradycja chrześcijańska, mam tu na myśli przede wszystkim świętego Ignacego, bo on, świętego Ignacego z Loyoli, który wymyślił, można powiedzieć, jezuitów, On pokazał nam, i tradycja w ogóle chrześcijańska nam pokazuje, że to wcale nie musi być tak jakoś radykalnie oddzielone. I myślę, że też, nawet jeśli to nie jest takie czytelne na pierwszy rzut oka, to jednak Pan Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii też chce nam o tym powiedzieć. Bo przypatrzmy się dokładnie, co, co się dzieje. Otóż przede wszystkim przyjęła Pana Jezusa Marta. Hmm? Czyli ze słów Ewangelii wynika, że Marta była inicjatorką tego, żeby Pan Jezus się zatrzymał, żeby był w domu jej siostry Marii i też Łazarza. No tutaj akurat Łazarz się nie pojawia w tej Ewangelii, ale wiemy, że Marta i Maria były siostrami Łazarza, tego, którego Pan Jezus wskrzesił z martwych. I, yy, i właśnie Marta jest jakoś uwypuklona w tej opowieści jako ta, która przyjmuje Pana Jezusa, a potem, a potem ona zajmuje się, jak tu jest powiedziane w tym tłumaczeniu, wystawną obsługą. Wystawną obsługą. I to jest oczywiście zrozumiałe, że Marta, jako ta, która zaprosiła Pana Jezusa do ich domu, chce, żeby Pan Jezus się w tym domu poczuł jak najlepiej, żeby był należycie uhonorowany, żeby nie żałował po prostu tego, że się dał namówić na wizytę u nich. I teraz z kolei Maria, korzystając z okazji, że Jezus jest tam, wiedząc, że Jezus jest niezwykłym nauczycielem, pięknie nauczającym, którego po prostu warto słuchać, tak można się domyśleć, że, że takie miała zdanie o Panu Jezusie, yy, usiadła u stóp Pana Jezusa i słuchała Jego słów. Yy, I na to Marta się oburza. Marta się oburza, co jest takie, no mówię, dość naturalne. Przecież przy takiej wystawnej obsłudze, przy, przy, żeby tak wystawnie podać do stołu, no to potrzebna jest, potrzebne jest dużo pracy. No więc, więc Marta się oburza, że jest z tym, w realizacji tego zadania jest sama. I co teraz odpowiada Pan Jezus? Pan Jezus nie mówi, Marto, wiesz, to jest niepotrzebnie, tak tyle robisz, nie? Tak, tak się starasz, nie przesadzaj, nie? To nie musi być aż tak wystawnie. Nie, Pan Jezus jej zwraca uwagę, mówi: Marto, Marto, niepokoisz się i martwisz o tak wiele.
A tylko jedno jest potrzebne. No, w innych tłumaczeniach jest powiedziane mało albo tylko jedno, natomiast nie, nie, w oryginale jest powiedziane tylko jedno. I teraz właśnie, nie? Czy Pan Jezus chce powiedzieć, że potrzebna jest tylko modlitwa, że te rzeczy praktyczne są niepotrzebne? No właśnie nie. Nic takiego Pan Jezus nie mówi. To, to byłby wielki błąd, gdybyśmy pomyśleli, że Pan Jezus deprecjonuje w jakikolwiek sposób tę obsługę wystawną, jak to jest w tym tłumaczeniu powiedziane, którą realizowała Marta. Nie. I, i właśnie to wspaniale w swojej duchowości opisał święty Ignacy z Loyoli. To, że można połączyć tę obsługę, pracę, działanie, można połączyć z tą, no, można powiedzieć, troską tylko o jedno, co jest, co jest potrzebne. Co jest potrzebne, to jedno. No właśnie. Myślę, że to można bardzo różnie nazwać. Generalnie yy, przede wszystkim można powiedzieć Bóg. Boga potrzebujemy i tylko Boga. Tak naprawdę niczego więcej w życiu nie potrzebujemy. Moim zdaniem tak, tak będzie, tego będziemy właśnie doświadczać w niebie. Będziemy mieli doświadczenie tego, że Bóg wystarczy. Pamiętamy święta Teresa z Avila, też tak jak święty Ignacy, mistyczka, nie, z szesnastego wieku, trochę późniejsza po świętym Ignacym właśnie, lubiła to powtarzać, powtarzać. Dios me basta, Bóg mi wystarcza. Tak, to jest, jeśli mamy Boga, mamy, mamy właściwie wszystko. Tylko teraz właśnie, czy to oznacza, że właśnie, że ta posługa wystawna obsługa, jak, nie? Czy, że, że to jest jakieś złe, niepotrzebne? Nie, właśnie chodzi o to, że Bóg chce być obecny w tej wystawnej obsłudze, że, że ta wystawna obsługa, czyli nasze działanie takie pełne zaangażowania, wysokiej klasy działanie, tak, właśnie. Bo to, to chyba o to chodziło, nie? Że Marta chciała pokazać klasę. I teraz właśnie to, to działanie wysokiej klasy, ono ma być spotkaniem z Bogiem. Ta wystawność ma być kontemplacją Boga. I teraz o co chodzi, nie? Że yy, yy, właśnie, bo Pan, Pan Jezus nie mówi, Marto, nie oburzaj się na Marię.
Nie, nie, Pan Jezus y, upomina ją nie z powodu tego, że ona się oburza na Marię, tylko z powodu tego, że ona się martwi i niepokoi o wiele, a już ma to, czego, o co się tak właśnie, a już ma to, czego potrzebuje. W tej swojej posłudze, w tej miłości, którą realizowała, ona doświadcza Boga. Ona jest też u stóp Pana. Tak. I być może w, znaczy jest w innym miejscu niż Maria, czy lepszym, nie wiem, no Maria na razie słucha, a Maria już, można powiedzieć, realizuje to, co Marta, przepraszam, już realizuje to, co Maria, co, co Maria słucha dopiero. Zresztą wydaje się, że chyba, nie wiem, czy to jest gdzieś wprost powiedziane, ale Marta chyba była starszą siostrą Marii. Więc może to Pan Jezus chciał Marcie powiedzieć. Słuchaj, przecież, yy, przecież ty już yy, jesteś w tym, co jest najważniejsze i co, właściwie co jest, jest tej jedynej rzeczy, która jest człowiekowi potrzebna. A ty się tak martwisz i niepokoisz o tak wiele. Tak, to nie znaczy, że, że Marta nie miała prawa poprosić Marię o pomoc. Ale yy, chociaż yy, no de facto to była prośba, nie? Tylko że Marta wyraziła tę prośbę, żeby Marta jej pomogła w taki sposób pełen pretensji, żalu. Yy, yy, właśnie, mówi, mówi, zostałam sama. A Pan Jezus mówi, yy, no nie jesteś sama, jesteś ze mną w tym obsługiwaniu. Natomiast ty się tak martwisz, niepokoisz, nie? Znaczy, yy, ty chcesz być, nie? Tą, która czyni yy, to przyjęcie wspaniałym i tak dalej. Dobrze, no angażuj się, ale zobacz, w tym twoim zaangażowaniu ja jestem obecny, ja twój Stwórca. Ja ten, który cię obdarzyłem tą miłością. Kontempluj tę miłość, która jest w tobie. Będąc przy swojej postawie służby, miłości, troski, ty jesteś przy mnie. Właśnie też myślę, że ta, ta Ewangelia jest ona też przeciwko perfekcjonizmowi. Chrześcijanin, jeżeli właśnie słucha Pana Jezusa, jeśli go naśladuje, to nie chce być perfekcjonistą.
Bo perfekcjonista to jest właśnie ktoś, kto się ciągle troszczy i niepokoi o wiele, bo ciągle nie wystarczy, ciągle nie jest tak, jak powinno być. Nie. A jak powinno być? Po prostu kochaj. I w ramach tej miłości rób to, co uważasz za słuszne. Realizuj tę miłość. Pokaż ją praktycznie. Ale przede wszystkim kontempluj ją, bo ona jest samym Bogiem. Ta twoja miłość, ta twoja troska. Ona jest w tobie Bogiem. Ona jest znakiem Bożej obecności. Kochając, jesteś przy Bogu. Oj, można by długo pewnie opowiadać, co, co, co mi mówi ta, ta dzisiejsza Ewangelia. O jak wielu rzeczach, ale też takich bardzo subtelnych. Właśnie mam też trudność, no może to było słychać, nie w doborze słów, ale no to, co umiałem, to przekazałem, nie? Że, że to, co jest właśnie najważniejsze w, naj, w naszym życiu, to żebyśmy byli przy Bogu, przy Panu Jezusie. A jesteśmy przy Nim wtedy, gdy kochamy. A kochamy wtedy, kiedy jesteśmy wpatrzeni w Boga. Ale również wtedy, kiedy jesteśmy wpatrzeni w człowieka yy, i widzimy jego potrzeby, widzimy, w czym możemy mu pomóc i mu pomagamy. Właśnie nie musimy tego oddzielać. To wszystko, nie? Chodzi o to, żeby wszystko stało się modlitwą, żeby wszystko stało się kontemplacją. Całe nasze życie. Tak jak mówi właśnie święty Ignacy, żebyśmy szukali i znajdowali Boga we wszystkim, również w swoim działaniu, w swojej służbie, w swojej własnej, naszej własnej miłości do drugiego człowieka. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.